Tak trzymajmy, dobra?
Dobra, dobra.
Dawno niewidziany, przynajmniej na tym kanale, Marian Ziółkowski. Siemanko, Marian.
Siemanko, witam.
Zawsze cię dobrze zobaczyć, co słychać?
Ciebie tak samo. Yy, wszystko dobrze, wszystko fajnie, trenuję, czekam na, na konkretną propozycję walki. Już miesiąc mniej więcej jest, jest dogadany, tylko czekam na, na przeciwnika. To będzie w tym roku, nie powiem dokładnie, która, no już jest niewiele, wiadomo, rzeszowska, wrześniowa gala już jest zapełniona, więc zostały tylko trzy do, do wyboru. Ta czeska, ta w Szczecinie, tak, bo już jest zapowiedziane, że w Szczecinie.
E, nie wiem.
<laughs> No, no nic.
Nie wiem, nie wiem. E,
No i grudniowa jeszcze, więc które z tych, z tych trzech gal?
to puszczamy, Mariano, czy od początku chcemy nagrać?
Tak, puszczamy, puszczamy.
Tak, puszczamy. No dobrze, skoro K S W się nie, nie obrazi, to, to puszczamy.
Chyba nie. <laughs>
E, a z kim byś się chciał zmierzyć? Może tak zapytam.
Z kim chciałbym się zmierzyć? Kurczę, no... Sam do końca nie wiem, bo c- sam powiem ci, że nie wiem. No kurczę, z jednej strony myślałem, że może całkiem bez, wybrać bezpieczną, stosunkowo bezpieczną, bo też to nigdy nie wiadomo, opcję, czyli powrót do walki z Aymardem Gui. Tym bardziej, że wiesz, że długo się nie biłem, że jak wróciłem, no to na, na Parnasa przegrałem. Więc gdzieś, gdzieś mam w głowie taki mój instynkt samozachowawczy mówi, że może spokojnie, może ten jeden kroczek w tył i zawalczyć z Gui, który też nie jest, wiesz, nie jest słabym zawodnikiem, ale, ale też y, byłbym otwarty na, na walki z zawodnikami z pierwszej piątki. Y, mógłby to być y, Valerio Mirza, bo teraz chyba, bo Wilson Varela chyba ma jeszcze kontuzję, więc z nim, z nim prawdopodobnie rewanżu teraz bym nie dostał, więc y, jestem otwarty, gdyby to, to był Mirza. Gdyby Marcin Held, to też z jednej strony nie, nie chciałbym się z nim bić, bo go naprawdę bardzo lubię i tak nie, nie czuję takiej naturalnej agresji wobec niego, ale z drugiej strony jako, jako kibic to bardzo chciałbym zobaczyć walkę Held-Ziółkowski i z takiego względu fajnie byłoby z nim zawalczyć, a z drugiej strony jest też no, świetnym zawodnikiem i, i też bardzo szanowanym w kręgu, w kręgu M M A, więc potencjalne zwycięstwo z nim dużo by mi dało, więc tak jestem trochę tutaj rozdarty, ale jeśli K S W powie walka z Marcinem Heldem, no to powiem okej.
Jaki masz na siebie w ogóle plan, Marian, jeżeli chodzi o te najbliższe miesiące i lata i twoją karierę M M A?
Najbliższe miesiące to tak jak powiedziałem, stoczyć walkę i wygrać w końcu, bo już kurczę trzy lata, od trzech lat nie wygrałem, no to to też nie było tak, że od trzech lat się biję i nie, nie jestem w stanie wygrać, tylko po prostu te kontuzje mnie, mnie pokonują.
Więc przede wszystkim nie kontuzjować się, być zdrowy, robić wszystko, żeby, żeby być zdrowym, czyli wiesz, ciężko, ciężko p- pracować, czy to pod względem na siłowni, czy właśnie jakieś takie mobilizacje, czy też y, odżywki, które, które biorę, czy też witaminy. To tutaj pozdrawiam e, firmę Human Lab, z którą współpracuję, która też y, przyczynia się do tego, że, że czuję, że moje zdrowie się poprawiło, zwłaszcza w, w okresie, w, z perspektywy ostatnich miesięcy. I, i walczyć, walczyć, przede wszystkim dużo walczyć. No, ostatnio też można mnie usłyszeć jako komentatora, nie, nie mam już M M A Studio, więc teraz z kolei bardziej skupienie na, nad tym, żeby, żeby komentować galę, ale przede wszystkim jestem, jestem zawodnikiem.
Tak.
Jak powiedziałeś, jaki plan na, na, na miesiące, na lata, no to już tak gdzieś to mówiłem i jeszcze raz to powiem, że chciałbym spokojnie do czterdziestki się bić, a jeśli jeszcze okaże się, że w wieku czterdziestu lat dobrze się ruszam, że już nie, wiesz, nie, ludzie nie komentują moi, moich poczynań, że nie, stary, już, już trzeba się z-, zawijać do domu, to, to jeszcze będę, myślę, wiesz, i po czterdziestce może jeszcze, wszystko będzie uzależnione od zdrowia.
A myślałeś, co będziesz robił po karierze? Trenerka, czy właśnie komentatorka? Takie, czekajcie sekundkę. Przełożę lepiej mikroporty, bo tutaj waga ciężka, Michał Bławdziewicz prawie nadepnął, więc byłoby po wywiadzie, <laughs> tak.
Zaraz, z-, dokładnie, zaraz będzie stratowane. <laughs>
W żaden sposób ci nie kończę kariery, ale wiesz, no jak, jak siebie widzisz za właśnie, nie wiem, dwadzieścia lat?
O kurde, za dwadzieścia lat? To teraz ostro. Za, za dwadzieścia lat to nie wiem, <laughs> ale po, po już jak skończę karierę, to na pewno będę chciał się bardzo mocno zaangażować jeszcze, no jeszcze mocniej jako komentator, jako ekspert i myślę, że poczynię w tym kierunku dużo, no dużo, jak to powiedzieć? Dużo, dużo.
No taki jeszcze wysiłek, tak, kroki, żeby tam się, nie wiem, wyspecjalizować jeszcze mocniej.
Nie, o, do, tak.
No bo wiedzę masz, no tak, jesteś, wiesz, czym się je ten sport.
Dokładnie, dokładnie, że... Dokładnie, no to tak, to akurat jest...
Dobra prezencja, świetnie komentujesz.
<laughs> Nie, no świetnie, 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 czy, czy, że świetnie komentuję, to na pewno bym był daleko od, od takiego zdania, bo...
No taka prawda, słuchaj. A masz ulubionego komentatora?
W Polsce?
Na przykład.
Yy, tak, za granicą no to Dominick Cruz jest ulubiony, ale też Bisping jest fajny.
Mhm.
No i Joe Rogan, no to klasa sama sobie, świetny gość.
Tak, tak.
W Polsce ulubiony, no to... Tru, tu, ulubiony, no trójka najlepszych, no to y, tu, Maciek Turski, y, Juras i Dominik Durniat. Uważam, że oni t, są trzech, trzech najlepszych.
Okej.
Y, najlep-, a najlepszy taki komentator z zawodników, no to wydaje mi się, że Albert. Jednak, jednak Albert. Mm, więc tak, no, wracając właśnie, chciałbym poczynić takie konkretne kroki, żeby, żeby skupić się właśnie, żeby być jeszcze bardziej profesjonalnym komentatorem. Tylko teraz nie chcę aż tak się rozdrabniać, no bo przede wszystkim jestem zawodnikiem i, i to, wiesz, to jest, to jest najważniejsze, żeby, żeby wiesz, nie robić nagle dziesięciu rzeczy naraz, bo okaże się, że niczego nie robię dobrze, tylko przede wszystkim skupić się na, na tym, żeby być dobrym zawodnikiem. Więc y, Pod koniec kariery, albo na koniec kariery y, chciałbym właśnie przede wszystkim być komentatorem, ekspertem w jakichś różnych programach, jeśli coś takiego y, będzie dostępne. I bardzo chciałbym być trenerem. To jest takie chyba główne, bo mam, mam predyspozycję do tego, żeby szybko wynajdywać y, utalentowanych zawodników i wydaje mi się, że całkiem dobrze potrafię przekazać y, wiedzę. Nawet teraz y, jest taki lekki efekt tego, taki delikatny efekt, że u nas w klubie Nemesis jest kilku zawodników, chyba dokładnie trzech, tak mi się wydaje, którzy byli, w jakim, nie, nie chcę mówić moimi wychowankami, no bo oni gdzieś wcześniej już trenowali i po prostu przychodzili do mnie jako młodziki na treningi w Gorilli, jak jeszcze prowadziłem. I to właśnie, i to trzy, trzy osoby.
Pamiętam, pamiętam, tak.
Monika Zielińska, tylko widzisz, właśnie ciężko powiedzieć, że wychowanka, no bo ona przyszła jako, jako kar, była karate, karateczka, karateczka, dokładnie.
Karateczką.
Tak, tak się mówi?
Tak mi się wydaje, no tak, no karateczką, karateka, karateczką.
<laughs> Okej. Okej, okej.
Zawodniczką karate, o tak powiedzmy, ale Monikę, Monikę oczywiście znam, także pozdrawiam.
Do, o, o, zawodniczką karate. Tak. I tak, ale, ale czuję, że przyłożyłem się do tego, że, że, że już ona liznęła te, te, to, to M M A i już, już jakiś tam dryg, dryg do tego załapała. Drugi zawodnik to Janek Steinert, też taki bardzo młodziutki, utalentowany chłopak.
Mówiłeś mi o nim, tak.
Tak, tak, który też właśnie u mnie trenował w Gorilli, Gorilli i też zauważyłem, że, że jest bardzo utalentowany. I drugi, i trzeci, kurde, świetny gość, rozwija się niesamowicie, czyli Kasper Knauber, którego mieliśmy okazję właśnie oglądać na gali Strife.
Znam, znam Kacpra, bo ja z kolei w Gorylu sobie ćwiczę Muay Thai, z nim się tam przecinam, byliśmy razem na majówce, no bardzo fajny gość.
Dokładnie, dokładnie i ostatnio świetnie się pokazał na gali Strife w walce z też bardzo utalentowanym zawodnikiem z Radomia, Alanem Wiąkiem, sparring partner Piotra Kasprzaka, świetny partner i przez wielu był u-, u-, uznawany za faworyta tej, tej walki, a jednak Kasper z nim, z nim wygrał.
Tak.
I co nawet, mo-, może, a, może Artur się nie obrazi, ale wydaje mi się z tego, co widziałem, to że Kasper będzie na rozpisce najbliższej gali Strife.
Nie ukrywam, że coś z nim gadałem i mówił mi, że może zawalczy. Myślę, że możemy to tak powoli zdradzać, tak?
Tak. Mm, dokładnie, dokładnie.
Bo, bo gala, gala niebawem, oby się Artur nie obraził, który siedzi obok nas.
No, że...
Może nas nie słyszy.
Dokładnie, dokładnie. Nie, <laughs> nie, nie, nie słyszę, nie słyszę.
Fajne znowu wzmocnienie Strife, by the way. T V N Turbo, ja się mega cieszę. Uważam, że to jest miejsce, gdzie Strife powinien być.
Tak, tak, od jeszcze to do-, dokończę, dokoń-, dokończę tylko to, że właśnie o, tych trzech zawodników właśnie, y, gdzieś tam miałem swoją, y, dołożyłem cegiełkę do tego, że, że po pierwsze z-, zobaczyłem w nich, y, talent, ale też właśnie skupiłem się na tym, żeby ich u-, umiejętności wzrosły, a potem jak już przeszli do Nemesis, no to wiadomo, że pod okiem trenera Krzyśka Gutowskiego czy Roberta Jocza, no to ich umiejętności w ogóle poszły do góry i, i naprawdę, kurczę, są obiecującymi zawodnikami.
Ale dokończ, tak.
A t-, do te-, tego wątku, co teraz powiedziałeś, no to fajnie, super. No, trochę może szkoda T, T, T V, T V P? T V, nie, T V, T, T V Republika, <laughs> T V Republika.
Republiki w sensie? Mhm.
<laughs> Tro, troszeczkę szkoda, bo wiesz, wydawało mi się, że to będzie współpraca taka na, na dłuższe lata, ale z drugiej strony, z tego co słyszałem, no to T V N Turbo zaproponował świetne warunki, których Artur po prostu nie mógł nie przyjąć.
Mi się z T V N-em najlepiej współpracowało, mówię szczerze, więc się bardzo cieszę, że, że taki powrót.
Tak? Okej.
To słuchaj, żeby tak sobie podsumować, co w trawie piszczy. Krzysztofa Gutowskiego widziałem na gali Oktagon siedemdziesiąt cztery z André Langenem. Niestety on przegrał, ale wziął walkę tam na cztery dni przed.
Tak. Tak?
Natomiast spoko, bo tak, bo on był na wakacjach w Kołobrzegu, więc wiesz, zadzwonili.
Na cztery dni?
I to tak. Czy zaskoczył cię Piotr Kuberski? Bo ja sądziłem, że jednak wygra z Radosławem Paczuskim, bo doświadczenie jest po jego stronie, a w tym sporcie to jest kluczowe.
Mhm. Nie zasko... Znaczy, wiesz co, zaskoczyło mnie to, że znokautował Radka kopnięciem na głowę. Bo o ile pokazywał Piotrek, że potrafi wyrządzić krzywdę swoimi rękoma, tak to, że wiesz, pokonał kickboksera kopnięciem, to jest takie, wiesz, no takie wymowne i, i wiesz, kurczę, taki no cios dla, dla Radka Paczuskiego, to na pewno.
No tak, w jego płaszczyźnie jakby, tak. Mhm.
To, że wygrał Piotrek, no to jakoś się bardzo nie, nie wiadomo, nie, nie mogło być zaskoczenie, no bo był faworytem, jest dużo bardziej za, doświadczonym zawodnikiem M M A, no i jego ostatnie walki jednak pokazały, że no, że wiesz, że jest maszyną. Z drugiej strony to nie, nie było na pewno tak, że nie dawałem żadnych szans Radkowi, wręcz przeciwnie, wydawało mi się, że jeśli na przykład poszliby na wymianę, taką bezpardonową, to stawiałem w tej, tej wymianie na, na Radka Paczuskiego. W wywiadzie mówiłem, że Piotrek Kuberski nie ma aż takiego yy, nokautującego ciosu. No bo, kurczę, trzeba to rozgraniczyć. Są zawodnicy, którzy, na, nawet na przykład Michał Oleksiejczuk, to nie jest zawodnik duży, on jest dużo mniej, on jest, on jest chyba nawet lek, minimalnie niższy ode mnie. Jest, jest wyra- wyraźnie mniejszy od Piotra Kuberskiego, ale jak Michał Oleksiejczuk kogoś dotyka, to oni się uginają. Widzieliśmy to w wielu walkach. A, a wiesz, on nie wydaje się, nie ma łapy, wiesz, jak, jak, jak pudziana w, w łapie, a, a ma ten knockout, ma coś takiego w sobie, że dotyka i pada.
No nie ma, nie ma, tak.
I są tacy zawodnicy, to trzeba rozgraniczyć, bo, bo ostatnio wywiad dałem dla, dla Piotr, Patryka Prokurskiego i ktoś tam widziałem w komentarzu, w komentarzu, ale to wiadomo, to nawet głupie, że się odnoszę do tego, bo zawsze się ktoś znajdzie jakiś malkontent, ale ktoś, ale dobra, już jak to mówię, to niech to będzie, że ktoś tam powiedział, że co ja gadam, że Piotr Kuberski nie ma nokautującego ciosu, ale właśnie to trzeba szczegół, szczegółowo spojrzeć.
Dawaj, dawaj.
Jak ktoś tak spojrzy sobie ogółowo, no to rzeczywiście, no gdzie nie nokautującego? Tu znokautował kopem e, Paczuskiego, na Fenie też nokautował, pamiętam te, tego Wojciechowski, taki z, chyba z Łodzi. Kurczę, nie pamiętam jak...
Musiałbym zerknąć.
Mhm, kurczę, nie, nie wiem, czy mnie mylę nazwisko, też go tam trafił, padał, no też, też nokautuje, też potrafi nokautować, ale jednak patrząc totalnie szczegółowo, no to dobre porównanie właśnie do Michała Oleksiejczuka.
Mhm.
Michał dotyka i oni się uginają, a jednak Piotr Kuberski raczej, raczej ilością ciosów zasypuje, rozbija. No widzieliśmy jego, w jego walkach, nawet z Bartkiem Leśko, którego też ciężko znokautował, no to najpierw, najpierw go trafił kilkoma porządnymi bombami i, i tam Bartek się chwiał i, i konsekwencją tego potem następne bomby go, go położyły.
No tak, pracuje na nogach, to nie jest taki, byłem teraz na oktagon i na przykład Piotr Wawrzyniak, on jest taki, że wjeżdża z tym ciosem, żeby znokautować, wiesz, a nie pracuje na nogach jak Piotr Kuberski, rozbija.
No właśnie, no właśnie.
No masz rację, pełna zgoda.
Dobre porównanie. Piotr Wawrzyniak też jest gościem, który jak wyprowadza bombę, to jest bomba, żeby knockout, a Piotr Kuberski, on y, jakby tak y, do, dobiera, dobiera ciosy.
Tak, tak, tak.
Niektóre ciosy mają być rozbijające, niektóre ciosy mają być wybijające z jakiegoś rytmu, a niektóre ciosy mają być, wiesz, takie dewastujące. Więc to, to nie jest gość, który jednym uderzeniem, chociaż nie mówię, miał walki i mogą być walki, gdzie jednym uderzeniem kogoś zgasi, ale jednak wydaje mi się, że, że jest to zawodnik, który stara się ilością ciosów kogoś, kogoś rozbić. Kończąc ten wątek, szkoda mi trochę Radka Paczuskiego, no troszeczkę mi szkoda, no ale taki jest ten sport. Mam nadzieję, że Radek się szybko po tym otrząśnie, wróci. Ale jeszcze raz tak wspomnę, wspomnę ostatni raz, że wydaje mi się, że gdyby poszedł na, zaryzykował i poszedł na wymianę, to miałby dużo, dużo większe szanse wygrać tę walkę.
Ciekawe, słuchaj, Radek Paczuski, Piotr Kuberski łączą mi się z jednym nazwiskiem, Michał Materla. Dzisiaj jest też konferencja FAME. Przeszedł Michał do FAME. Co ty o tym sądzisz?
<laughs> Z, wiesz, w, w ostatnim wywiadzie też byłem taki dosyć powściągliwy z, z, ze swoimi słowami i nie, nie, nie będzie zmiany. Będę też teraz powściągliwy. Wybór, wybór Michała. Z mojej perspektywy szkoda, no bo dla mnie jest totalną ikoną K S W i, i, i fajnie jakby po prostu, wiesz, nie, nie, nie rozmieniał tego i, i, i po prostu do końca bił się w K S W i nie, nie przechodził do organizacji, która wiadomo jaka jest, to jedna rzecz i wiadomo, że w dodatku też bardzo mocno nie lubi się z K S W, tam jest jakiś tam konflikt, więc to takie, wiesz, no jest, jest dosyć wymowne, ale, ale no mówię, to jest jego, jego kariera, jego zdrowie, jego pieniądze, jego sprawa.
Już.
Fame ma podobno iść w sport teraz, a gdyby było czysto sportową organizacją z dobrymi gażami, to byś się skusił? Bo miałeś propozycję z High League, o ile dobrze pamiętam.
Tak, tak, tak. No, była propozycja akurat, ale to była, ona była... Ja miałem rozwalone wtedy kolano i, no, chociaż nie, to był, to były miesiące, w których już te kolano dochodziło do siebie, a oni chcieli mi zaoferować walkę w, w boksie. W, w bo, dokładnie, na małe ręka, na rękawiczki, ale y, wtedy się nie, nie było opcji na to, żebym się, się zgodził i, i nie wiem, czy kiedykolwiek byłaby opcja.
Z rekordzistą, tak.
Raczej nie, raczej ja już po, powiedzmy sobie szczerze, dosyć mocno stałem się twarzą K S W i, i nawet jakby, kurczę, załóżmy, odsuńmy na chwilę organizację Fame, tylko zgłosiłby się jakiś Oktagon, czy na przykład P F L z, z jakimiś dobrymi pieniędzmi, to i tak nie wiem, czy bym, czy bym odszedł do, do, do innej organizacji, bo już tak, tak.
Lojalnie.
Dla mnie zawsze, zawsze ważna była lojalność, choć potrafię sobie wyobrazić, że są, jest pewna osoba, która by podważyła moją lo- lojalność, ale to nie chce mi się nawet to, w to wchodzić. Jak ktoś mnie zna, to, to wie, że, że jestem raczej osobą lojalną i, i nie, chciał, nie chciałbym chyba już, wydaje mi się, kiedyś moje marzenie było U F C i, i nawet jeszcze jak byłem w K S W i gdzieś miałem to mistrzostwo, to gdzieś z Arturem myśleliśmy, że może, może jako ten mistrz, jeśli nie będzie już z kim za bardzo walczyć w K S W, to może, może jednak jeszcze na te, na te, na tą drugą część mojej kariery może warto byłoby przejść do U F C, ale teraz po pierwsze yy, już je-, jestem stary w jakimś tam sensie, no już mam trzydzieści pięć lat. Na razie moja seria zwycięstw nie, nie jest, ogólnie moja seria zawodowa, moje ostatnie poczynania nie są, nie są najlepsze. A trzecia, trzecia też bardzo ważna rzecz, no to, że właśnie stałem się trochę twarzą K S W, jestem komentatorem i, i już też y, polubiłem bardzo osoby związane z K S W. Nie tylko mówię o, o Maćku, czy Martinie, czy Wojku, ale wiele tych osób dookoła, których nikt z, z kibiców nie, nie zna, nie wie nawet kto, kto odpowiada za to, że, na, za to, co możemy co miesiąc oglądać. I też z tymi osobami bardzo się zżyłem, więc po prostu nie, wyobra- nie wyobrażam sobie tego, żebym miał gdziekolwiek przejść, a tym bardziej jeśli miałaby być to freakowa organizacja. Mówić, że ta freakowa organizacja chce uderzyć w sport. Fajnie, super, świetnie, no to brawo, cieszę się, niech idą, niech idą w sport, tylko z drugiej strony na czym ma to polegać? Oni są, są tu, gdzie są, z tego względu, że, że to nie byli sportowi, bo Babilon F N też jest sportowy. I, i co? I, i to dało im przepustkę do wielkiej rozpoznawalności, do, do wielkich pieniędzy. Nie, Fame jest tu, gdzie jest, no bo robił, wiesz, to co robił, no te konferencje, to wszystko. I teraz, y, jeśli oni uderzą totalnie w sport, to, To czy będzie miało to dla nich sens? To czy będzie ta sama oglądalność? Czy będzie to samo zainteresowanie? Czy będą generowali te same pieniądze? Dziwne, dziwny ruch. Co, to, co ty myślisz w ogóle?
Podyskutowałbym, ale zerknę, bo może nam się powoli kończyć karta. No, mamy jeszcze, mamy jeszcze troszkę czasu.
No to powiedz, co ty co, co, o tym myślisz?
Wiesz co, wydaje mi się, że zbudowali sobie już zasięgi, zbudowali sobie rozpoznawalność i zbudowali historię zawodników.
Mhm.
I oczywiście to są sportowcy, ale to jest Daniel Omielańczuk, tak? Denis Labryga, który nawet tam startował chyba w, wiesz, kickboxingu, w tych, no po prostu Mistrzostwach Polski i tak dalej. Więc to jest sportowcem, ale jednak z freakową historią. Jakby oni na nich z dobrym bardzo zapleczem, tym, że to fajnie wygląda wizualnie, myślę, że mogą wykręcać bardzo fajne wyniki.
Mhm. Mhm.
Mm, I że jest to na pewno ciekawy kierunek. Nie wiem, czy jakby dobrze ci odpowiedziałem, wiesz, na to pytanie, bo jakby rozumiem, co ty miałeś na myśli.
Tylko... Bo jak, posłuchaj, jak pójdą bardziej w sport, to będą musieli, to znaczy będzie oznaczało, że muszą zatrudnić więcej e, sportowych e, zawodników.
Tak.
A oni nie są wy, tak wykreowani jak, jak...
Oczywiście, tak. I na czym innym się wybili. I trochę ludzie czego innego wtedy oczekiwali, ale być może teraz ta ostatnia gala i ten turniej kategorii, wiesz, no ten turniej po prostu, e, gdzie był Mateusz Kubiszyn właśnie, no wiesz o co chodzi, tak?
Dokładnie. Mhm. Mhm. Tak.
Myślę, że to poszło bardzo fajnie.
No poszło bardzo fajnie, ale nie mogą cały czas bazować na czegoś jak... No bo jeśli chcą być ligą sportową, no to będą musieli zatrudnić całą rzeszę sportowych zawodników.
Myślę, że to nie będzie liga sportowa nigdy tak naprawdę, ale że to będzie bazowało właśnie na tym, że będą emocje, że przyjdzie taki Michał Materla, weteran i się zmierzy z takim Dawidem Crazy Załęckim, tak?
Mhm.
Który jest ojcem freakowego zawodnika, nigdy nie był takim stricte freakiem, ale też jednak jest sportowcem. No ciekawe bardzo, wiesz.
No ale widzisz, ale emocje, które mają być, no to właśnie w momencie, kiedy postawi się zawodnika M M A z kimś, kto jest kojarzony raczej z freakami.
Tak, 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 tak.
A jeśli oni chcą pójść w sport, no to, no to jak?
Nie, masz, masz rację, to są ciekawe bardzo argumenty, tak? Wiesz, pewnie to pójście w sport jest właśnie takim pójściem, że tam będzie Mateusz Kubiszyn kontra, nie wiem, właśnie znowu Crazy Załęcki, tak?
Tylko ile, ile razy ten, wiesz, Kubiszyn będzie tam, co gala Kubi, Kubiszyn no, jest dobrym zawodnikiem, ale jeśli chcą pójść w sport, no to musi być taki Kubiszyn o więcej.
Masz rację, tak. I to jest ciekawe, wiesz, czy to się da właśnie tak zamknąć, bo no ligą sportową z rankingami to pewnie nigdy nie będzie, nie wyobrażam sobie tego, tak?
No właśnie. No nie, no pewnie nie, nie.
Ale też niestety nie wyobrażam sobie tego, no bo umówmy się, że to się na pewno gorzej sprzedaje niż to, co miał wcześniej Fame w swojej ofercie, czyli, czyli te friki, tak?
No właśnie. Ja, ja to tak bym widział, że pewnie będą chcieli, jeśli pójdą mocniej w sport, to staną się troszeczkę większą konkurencją dla K S W. Pewnie będą oferowali dobre pieniądze. Też ciekawe, czy nie przepalą tego znowu z, a za bardzo. I może będą podbierać zawodników z K S W. Tak. I jak będą gale, no to będzie, wiesz, załóżmy, będzie dziesięć pojedynków, no to pięć będzie sportowych, pięć w tych, w tych tam wariatów i może będą, będą to tak, wiesz, łączyć.
Może tak być, tak.
Chyba że właśnie postawią, no zobacz, taki rekordzista jednak, chociażby on ma chyba sto walk w boksie, tak?
Mhm.
No to można powiedzieć, że faktycznie tym sportowcem był, dalej osiąga fajne rzeczy, ale zarazem jest youtuberem, może nie jest pato, na pewno nie jest pato-influencerem, może będą stawiali na takie rozwiązania.
Tak, tak. Mhm. Może tak.
Czyli youtuberów z zasięgami, którzy mają przeszłość sportową, trochę taki, wiesz, klimat Jake'a Paula.
Mhm. Mhm. Tak, a właśnie coś ostatnio on nie walczy. Nie, nie, nie widzę jego walk, coś się tam z nim dzieje.
No ciekawe, widzisz, trzeba pośledzić.
No, no, no nic, no, te, też nie, wiesz, nie, nie chcę rozkminiać, co, co Fame y, m, zrobi, jak to będzie wyglądało.
<laughs> No oczywiście.
Przede wszystkim rozkminiam, co, co K S W może jeszcze dodatkowo zrobić, żeby, kurczę, żeby zachęcić kibiców i, i też, że, i też, żeby kibice, kurczę, doce-, doceniali cały czas te K S W, no bo jest wielu, wielu lu-, ludzi krytykujących, ale wyobraźmy sobie, co będzie, jeśli, jeśli nie będzie K S W. No to jeśli ktoś kocha M M A,
To jest świetny polski produkt, który zrobił ogromną robotę, więc zawsze trzeba im kibicować.
dokładnie. Dokładnie, jeśli ktoś kocha M M A, no to dla, dla, dla miłośnika M M A, no to najlepiej, żeby było jak najwięcej, e, organizacji, żeby te organizacje były dobre, żeby było dużo walk, a jak nie będzie K S W, no to co?
No pewnie.
To te M M A w Polsce, nie wiem, jeszcze, jeszcze upadnie.
Zdecydowanie. Marian, bardzo Ci dziękuję. Już chyba rok minął, e, odkąd mnie odwiedziłeś w studio w podcaście, więc zapraszam ponownie, pogadamy sobie.
Dziękuję. To niedługo, niedługo wpadnę.
<laughs> Szerzej na takie tematy. Dzięki serdeczne.
<laughs> Super, dziękuję ci.
Trzymaj się.
Dziękuję bardzo.
Os.